Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy sobie kolejną śnieżną jazdę, ponieważ pod ostatnim filmem było 25 łapek w górę, a ja powiedziałem, że jak będzie 25, to wstawiam kolejny filmik ze śnieżnej jazdy. Więc co, wbiliście to bardzo szybko, naprawdę się z tego bardzo cieszę. To zaledwie tam zajęło kilka godzin i łapki były wbite. Najważniejsze, że dzisiaj znowu polatamy sobie w śniegu. Śniegu trochę przybyło, jest mróz. Na tą chwilę jest jakieś tam między minus 5 a minus 7 stopni Celsjusza. Nóżkę, tutaj jak widzicie, nóżkę już mam <clears throat> zrobioną. Ta została pospawana, ta stara nóżka. Mam nadzieję, że dzisiaj obędzie się bez żadnej tam gleby, że tak powiem. A jeśli już się obalimy, no to żeby ta nóżka znowu nie pękła. Te zawsze coś może trochę uratują. Przypominam tylko, że na 500 subskrypcji robimy sobie konkurs. A więc co, wsiadamy i jedziemy w ten śnieg. Dobra, no i hełm mamy na głowie. <clears throat> Dzisiaj wam powiem, że pogoda jest o wiele lepsza na jazdę niż ostatnio. Ostatnio było cieplej, ale padał śnieg i jak widzieliście, co chwilę mi się zaklejał obiektyw, a było tam około 0 stopni. No dzisiaj jest troszeczkę chłodniej, ale przynajmniej nie pada i nie powinien się zaklejać obiektyw. Także jedziemy. Kółko wyszło bez problemu. Jedziemy sobie gdzieś tu w teren, kurde. Oj, no wam powiem, że tutaj już są konkretne zaspy, jeszcze nikt tędy nie jechał. Oczywiście tu nie będziemy podjeżdżać, bo to nie ma w ogóle opcji. A musimy trochę mu pomóc, bo to jednak romet aż takiej mocy nie ma, a tu zaspy dosyć ładne. Więc sobie go przepchniemy tu. No tu jest trochę pod górkę.
Dobra, postawmy rometa tu na chwilę. Ładnie tutaj biało. Nie, niestety na tę chwilę to jest bardziej pchanie ogara 205 w śniegu niż jazda, ale tu jeszcze kawałek trzeba krzakami przejechać i zaraz będziemy jeździć. Tylko trzeba z tych krzaków wyjechać. Chciałem tak na próbę wjechać, ale już nie opłaca się zawracać. Ogar 205, pchanie w śniegu, a nie kurwa jazda w śniegu. Wiadomo, nie jest to jakiś quad czy cross, ale jak na rometa myślę, że całkiem dobrze sobie radzi. Jedziemy tu dalej pozwiedzać. Kurde, ale mi się podoba taka jazda, naprawdę. Wiem, że to jest taka nudna, zamulająca jazda, jak tu tak za dużo nie komentuję i ani się nic ciekawego nie dzieje, ale mi tam się podoba. O, te światełka. O ja. Ogólnie tak, niby -5 niedużo, niby romet dużych prędkości nie rozwija, ale kurde jednak te palce marzną tu i no nie jest zbyt ciepło. Dobra, trzeba sobie chwilę tutaj ręce ugrzać i odpocząć, bo naprawdę dużo nie przejechałem, bo może tam ze 3-4 km, ale naprawdę jest kurde zimno w ręce, w palce najbardziej. Jak mnie widzą ludzie na tym romecie, to chyba sobie zdają sprawę, że to nie jestem do końca normalny w taką pogodę jeździć. To znaczy w pogodę, no mróz, o to najbardziej chodzi, bo sama pogoda no nie jest zła, no ale jakbyście chcieli kolejny filmik ze śnieżnej jazdy, tą razem zostawcie 30 łapek w górę, jak będzie 30 łapek w górę i będzie u mnie jeszcze śnieg, no to coś sobie nagramy, albo ja sobie nagram na zapas, jak będzie 30, no to wrzucę po prostu ten filmik. No i co, jedziemy chyba dalej, no nie?
Ale tam poszła redukcja, kurde. No i dobra, tutaj sobie zawróciłem, bo tam dalej nic nie ma, jest tylko taka po prostu polna droga, taka polna droga po prostu jest przez las, więc tu nic tu się nie dzieje. Jest taki lód, to zawsze, no może w sumie bym się tam gdzieś wywalił albo coś, to by było na pewno ciekawsze niż prosta jazda. Ale no na razie nie czuję potrzeby, żeby się obalać tym rometem specjalnie, więc lepiej sobie zawróćmy i jedziemy gdzieś indziej. A może i w tą stronę gdzieś się obalę. O, tutaj trzeba zwolnić. Aneta do końca, kurde, jedziemy. Ale romet idzie, nie idzie go zatrzymać. Ale romet się wkręcił, chyba idzie go zatrzymać. Zjechaliśmy i podjechać też daliśmy radę. Kurde, romet to jest tam maszyna. Palce marzną. No i co, jak widzicie, jakoś ta traska sobie mija. No trochę nudno, nic się ciekawego tam nie dzieje, no bo jeżdżę sobie tylko po prostej drodze, na razie jakieś tam wiadomo, tylko krzaki, no i takich żadnych przygód nie ma. No a tak jak mówiłem, ja na razie specjalnie nie mam zamiaru się wywalać. No i też jest trochę już, jak widzicie, szaro, późno, to też nie chcę gdzieś nim dalej jechać, tak by się może gdzieś dalej skoczyło tym rometem. No ogólnie fajnie się jedzie, w taką pogodę mi się bardzo podoba jazda. Trochę zimno w palce, bo wiadomo, jest tam minus tam 5, czy tam minus 7 stopni. Niektórzy tam gadają, o nie jeżdżę kurde motorem, czy tam rometem, czy czymś nie jeżdżę, bo zimno, a bo nie ma pogody. Dupa tam, po prostu jesteście źle ubrani. Nie ma, że jest zła pogoda na motor, tylko można się po prostu źle ubrać i tyle, za cienko. Jak się grubo ubierzecie i ten, no to jest git. No wiadomo, w deszczu czy tam w śniegu to się nie jeździ tak jak latem fajnie, ale no, ktoś chce jechać, to myślę, że zawsze mu się uda jakoś jechać. No i co, ja to będę sobie dalej jechał gdzieś już może w stronę domu. Wystrzelcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, bo na 500 subskrypcji Robimy sobie konkurs. No ciekawe, czy teraz furka odpali, myślę, że bez problemu. O! Bez problemu. Ale idzie! Wszystko! I jak widzicie, Romet wrócił do domu bez problemu, mimo mrozu, śniegu. No to jest maszyna, kurde, na śnieg, a nie jakieś tam kłady czy KTM-y. Ogólnie wam powiem jeszcze taką jedną rzecz, że tutaj niby tam, że tutaj niektórzy tam narzekają, że nie zakładajcie tam chińskich cylindrów, nie zakładajcie chińskich wałów. No a ja wam powiem, mam chiński cylinder, chiński wał, cały komplet. A tu, jak widzicie, jadę tym Rometem, gaz do końca i jedzie i do oporu gaz na maksa obroty, jedzie bez problemu. I nic się nie dzieje, no póki co ogólnie, no bo w sumie na liczniku to mamy 232 km tam od remontu, no więc to nie jest też jakoś tam wiele, zobaczymy, co będzie za jakiś czas, no na razie to chodzi. Więc co, ja tak szczerze jestem zadowolony póki co z tych chińskich części. Za te pieniądze, jak sobie porównać do oryginału, to naprawdę chyba nie ma co tu więcej wymagać. Także co, na dzisiaj kończę, trzymajcie się i do następnego, cześć!